Tararata, ta, tararata, ta, tararata, ta, tararara.
Mana, mana.
Tu, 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 tu. Zauważyliśmy z Łukaszem, że jakoś, że jakoś niby Gwiezdne Wojny wchodzą nowe, a jakoś mało jest reklam, mało tego jest w telewizji, mało jest gadżetów, zabawek. Jakoś...
Są, są owoce, które nie są obrandowane jeszcze Gwiezdnymi Wojnami.
No właśnie, tylko pomarańcze są brandowane. Nie, banany też chyba. Nie, jabłka i pomarańcze.
I te zgniłe chyba, bo czarne są jak Gwiazda Śmierci.
W każdym razie zostało jakieś osiem rzeczy, które jeszcze nie ma logo Gwiezdnych Wojen i dzisiaj te osiem rzeczy zareklamujemy. Jak zareklamować Gwiezdne Wojny? Na przykład tak. Wojny Gwiezdne są już. Do kina musisz iść ty. Bilety zarezerwuj, nim za późno będzie.
Pomysł to średni jest.
Lepszy pomysł ty masz.
Mam go, ja.
Słyszałeś, że to Yoda układał kolejność wchodzenia do kin epizodów?
To taki pomysł. Bo jest tak, wszyscy czekali, mega czekają na premierę Gwiezdnych Wojen, tak? I teraz co pomyśl? Wchodzisz do tego kina, masz popcorn, masz picie, zaczyna się film, leci film, po godzinie chce ci się mega sikać. I co? Nie możesz uszczknąć ani sekundy? Dlatego powinny powstać gwiezdne pieluchy, czyli zwykłe pieluchy, tylko z logo Star Wars.
No.
I będą rozdawane na wejściu do sali jak okulary trzy D.
No.
Niech moc będzie z tobą.
Linia masturbatorów dla geeków. Han Solo.
Pomysł y, na czekoladki w kształcie Gwiazdy Śmierci.
No, są takie.
Czyli Ferrero Rocher.
Moja propozycja: testy D N A na ojcostwo na opakowaniu Luke, am I your father?
Można by zrobić reality show, gdzie ojcowie odnajdują swoich synów. W ogóle mogłoby tak być, że samotni ojcowie wchodzą za darmo. Powinien być taki specjalny seans robiony raz na jakiś czas, że wchodzą tylko starsi, samotni panowie i mali chłopcy. I mo- bo może jakiś odnajdzie swojego synka.
Można też zrobić takie okrągłe odświeżacze powietrza do, jak w kształcie Gwiazdy Śmierci i zreklamować je hasłem Gwiazda nie śmierdzi. Bo!
Całkiem serio pomysł. Dla wybrańców, wiadomo, że tam dziesięciu, dwudziestu czy iluś, powinna być premiera Gwiezdnych Wojen naprawdę w kosmosie.
Mhm.
Zabierają ten i oglądasz sobie Gwiezdne Wojny, a zarazem wyglądasz za okno i jesteś w kosmosie.
Mhm. No dobra, albo można zrobić też na przykład,
Tylko tam by był kosmicznie chyba drogi popcorn i nachosy.
ale tam akurat można przywieźć własne z domu.
Z domu Matki Ziemi.
A ty masz na imię Luke. Twój ojciec przeszedł na ciemną stronę mocy, czy nie?
Wrócił czy nie? To fajnie.
Ale ręki nie dam sobie uciąć. Ja to powiem jeszcze raz. Ale ręki nie dam sobie uciąć laserem.
<laughs> Mieczem świetlnym, a nie laserem. To nie są lasery, Mośku, ty nie łuku.
No miecz świetlny, to jest laser, kurwa. No.
To, to jest, nie są lasery. Lasery to prędzej są piu, piu, piu.
Wiatr.
Laserem. Nikt, nie, nikt nigdy nie powiedział, to był pierwszy raz w historii, kiedy ktoś powiedział na miecz świetlny laser. Jesteś...
Mistrzem.
Do, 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 do.
Mana, mana. Patrz taką reklamę świąteczną. Gwiazda z Mercy, tak podziękuję ci, że jesteś tu.
Dziękuję ci. Dziękuję. A co się dzieje po tym, jak zaśniesz niechcący o dziewiętnastej na przykład na kanapie?
Na przykład czy o dziewiętnastej?
No, na przykład.
Na przykład. Gwiazda śmierci budzikom? Śmierć?
Ale blisko. Przebudzenie w nocy.
Jak się nazywa miecz świetlny z Kalifornii?
Czekaj.
Nie, kur... Jak się nazywa ser z Kalifornii? Laser. L A ser.
Nie ma żadnych laserów w Gwiezdnych Wojnach. Ani słowo razy nie pada laser, ani razy.
Ani razu nie pada? Yy, samochody marki Ford mogłyby zrobić model Harrison. Ford Harrison. Jeśli chcesz poderwać dupę i nie chcesz już jeździć solo. No ale Ford Harrison to dobra nazwa.
No tak, ale to jest prosty pomysł.
Tak, że później Nissan by zrobił model Gosling i by przebi przebili.
I Mazda Cielecka.
I Cooper Bradley, Fiat Pitt,
Rover Redford. I jeszcze Honda ze Street Fightera.
Sir Bentley Kingsley.
Mercedes Jessica.
Moim zdaniem dobrym pomysłem jest, żeby wiralowo zaatakować świat, niczym, myślę teraz niczym Darth Vader, i zmienić wszystkim ludziom na świecie co do jednego dzwonki w telefonach na muzyczkę z Gwiezdnych Wojen.
Mhm. No to w zasadzie możesz już tylko połowie ludzi na świecie.
Poczekaj, jeszcze leci. Dobra.
To w zasadzie już musisz tylko połowie ludzi zmienić na świecie, bo druga połowa już ma. Na którą muzyczkę? Gwiezdnych Wojen?
Mana, mana.
Ta, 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 ta.
A właśnie tak naprawdę to jest tak, że sporo jest o Gwiezdnych Wojnach ostatnio, jeszcze chwilę będzie i tak dalej.
W zasadzie ludzie nie zwracają uwagi na to, że święta idą Bożego Narodzenia.
No.
Ciężarówki Coca-Coli zmieniły się w X-Wingi Coca-Coli.
Dlatego moim zdaniem wyzwanie, właśnie dajmy tą radość wam, nam, przez trzydzieści sekund nie gadajmy o Gwiezdnych Wojnach.
Mam włączyć stoper? Ja pierniczę, to kosztowało trzy tysiące i tutaj nie ma stopera?
That's what she said. Ale poczekaj, ale będzie tak, że będziemy sobie nawzajem trochę podpuszczali się.
Dobra.
Ale też tak.
Dobra. Trzy, cztery.
Tak. Na co idziesz do kina w piątek?
Na Gwiezdne Wojny, kurde.
Jeszcze raz. Na co idziesz w piątek do kina?
Na...
Marsjanina? Nie wiem, coś jeszcze.
A co się rymuje z beznegnojny?
Miezdne kojny.
A widziałeś jakiegoś fajnego mema nie o Kwaśniewskim ostatnio?
dwadzieścia.
To o czym był?
O, o Kaczyńskim albo Dudzie?
Gwiezdnych co? Edy!
Gwiezdny Chłopaku trzydzieści!
Moglibyśmy puścić plotkę, że Natalia Siwiec spotyka się z Darthem.
Można by, bracie i moi drodzy widzowie, namalować na szosie, na asfalcie, napis reklamujący Gwiezdne Wojny, typu zapraszamy do kina, przebudzenie mocy w kinach, namalować żółtą fluorescencyjną farbą na drodze. Jakbyś w nocy jechał, odpalił światła. Tararara!
A jakbyśmy mieli zrobić taką klasyczną reklamę Gwiezdnych Wojen. Darth Vader przychodzi do warsztatu.
No.
Nie, dobra, nie do warsztatu. Darth Vader idzie na basen,
No.
ale ma te dni.
No.
Czyli te dni, że...
Jakie dni?
No te dni.
Jakie dni ma Darth Vader?
Że ma pewną dozę nieśmiałości.
On jest mężczyzną, on nie ma tych dni.
On jest cyborgiem, Marcin. <laughs>
Z cyborgiem, który świetnie włada laserem.
A to jest prawda, że tylko Luke Skywalker widzi Dartha Vadera przez cały film?
Nie!
A to jest tak, że Darth Vader i Luke to jest jedna osoba, tak jak w Fight Clubie?
Nie, to jest... To oni, owszem, nie chcę spoilerować. Są spokrewnieni.
I na koniec Darth Vader znajduje w pudełku obciętą rękę Luke'a?
Nik- nie!
Luke na koniec ucieka z więzienia i później na wyspie Darth Vader do niego przychodzi, jak Luke naprawia łódkę?
Tak. Nie łódkę, tylko...
I, i pie...
To nie jest łódka, to jest statek kosmiczny.
A pierwsza część jest w wieżowcu. I on na bosaka biega, tak?
Tak. Druga na lotnisku. Ciepła historia ośmioletniego Luke'a Skywalkera, którego rodzice postanawiają spędzić święta w Paryżu i zostawiają go sami w Gwieździe Śmierci.
No. I tam też on jedzie, tak, na koniach gdzieś w góry i śpią razem w namiocie śmierci.
Z Han Solo.
Ale razem.
Mi to nawet na rękę.
That's what she said. Hej, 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 to wasi dwaj ulubieni prezenterzy telewizyjni. A, no co, jest parę punktów.
Nie, zdejmij to, to nie jest śmieszne.
Czy tak mam?
No.
A może założę.
No.
Odcinek wam się pewnie podobał.
<laughs>
Lajkujcie, szerujcie, udostępniajcie. Niech moc będzie z wami, a wyświetlenia z nami.
A poczekaj, jak, jak walnę, to piszczy w głowie?
Co?
A poczekaj, jak mocniej książką.
No nie ma u ciebie piszy?
To masz jeszcze tam sporo luzu.
Nawet jako Darth Vader mam podbródki. I tak kiedyś trenowałem skoki narciarskie, bo chciałem być przedskoczkiem. I tak spędziłem całe życie w za ciasnym kasku, co widać. Koniec.
Mene, mene.
Na, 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 na.
Mana mana. Mana mana. Mana mana. Mana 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 mana.
Ewentualnie jeszcze propozycja taka, że można pokazać największe fanki Gwiezdnych Wojen.
Z tym się jebałam, z tym się jebałam i temu ciągnęłam.